ZumiWideo prezentuje.
Firma Lab El już od 20 lat oferuje elektroniczne przyrządy i systemy kontrolno-pomiarowe służące do monitoringu parametrów klimatycznych i mikroklimatycznych, jakie powinny być kontrolowane w meteorologii oraz wszelkich pomieszczeniach kultury, kultów religijnych, technologicznych, magazynowych, w chłodniach samochodowych. Przyrządy są konstruowane tak, aby mogły pracować autonomicznie oraz tworzyć zintegrowane systemy pomiarowe, nad pracą których czuwa opracowane również w firmie oprogramowanie archiwizujące dane, wizualizujące procesy pomiarowe, sygnalizujące w przypadkach przekroczenia zadanych parametrów. Firma Lab El od kilku lat prowadzi laboratorium wilgotności, temperatury i ciśnienia, które posiada akredytację Polskiego Centrum Akredytacji na wzorcowanie higrometrów, termometrów, psychrometrów, ciśnieniomierzy, komór klimatycznych i termostatycznych oraz badania mikroklimatu pomieszczeń, magazynów, chłodni.
Dążymy do osiągnięcia coraz wyższych standardów dostarczanych przyrządów do monitorowania parametrów mikroklimatu. Podnosimy jakość usług wzorcowań i badań wykonywanych przez akredytowane laboratorium wilgotności, temperatury i ciśnienia Lab El. Gwarantuje to rozwój firmy i spełnienie potrzeb i oczekiwań naszych klientów.
Firma Lab El zaprasza do współpracy.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.